Pieniądze. Pitos, mamona, pęga, siano, kwit. Jest jeszcze milion określeń na to, jak można nazwać pieniąchy. Lepiej je mieć niż nie mieć, ale czy dają szczęście, czy też nie, to już kwestia do dogadania. A ja dzisiaj zagram sobie we wszystkie G T A i sprawdzimy, jak szybko zdobędę w każdym G T A sto dolarów, widzowie. Pierwszy odcinek z tej serii, miniserii wam się spodobał, to nie miała być seria, ale z racji tego, że to takie jednostrzałowce są, to lecimy dalej. Możecie pisać w komentarzach, co kolejnego dotykamy. Dzisiaj dotykamy pieniędzy, widzowie. A propos dripu i pieniędzy. Nowe chainy T K dostępne w sklepie T K i widzowie, zostało ich już naprawdę niewiele, ale dla tych, którzy złożą te ostatnie zamówienia na chaina, mam małą niespodziankę. Jak wejdziesz sobie na stronę, wrzucisz do koszyka chainik, prawda? Klikniesz realizuj zamówienie, mordo, dasz, dalej, dasz sobie dalej, prawda? I w uwagach napiszesz daj sto dolarów, to tylko jak napiszesz w komentarzu daj sto dolarów, do jednej z osób trafi sto dolarów do zamówienia i zobaczycie to w kolejnym odcinku tej serii. Jak wkładam te sto dolarów do zamówienia. Z racji tego, że dzisiaj sto dolarów musimy w każdej grze zdobyć, to jedna osoba zyska na tym zamówieniu. Możesz to być ty, więc team kaluch kropka p l, link w opisie. Zostało niecałe sto chainów dla was. Już kilkaset poszło. A ja, moi drodzy państwo, wchodzę do G T A jeden i od G T A jeden oczywiście zaczynamy. Fajnie, kurczę, że tak w stare gierki możemy sobie popykać przez to, że seria wam siadła, tak? Ale czy sto dolców będzie tak szybko można zdobyć w tej grze? Jakie to jest głośne! Wiem i ostatnio zwróciłem uwagę, nawet sobie przesuwałem stary materiał, ten co nagrałem ostatnio, że jak rozjeżdżałem ludzi przecież, to mi wpadał pitos do E Q. No i tutaj powinna być szybka akcja, widzowie, dlatego jak się ruszę, to od razu, moi drodzy, czas liczymy. trzy, dwa, jeden, poszedł czas. Oczywiście błąd pomiarowy może być, pan montażysta wszystko to ogarnie. Wystarczy, widzowie, chyba przepierdzielić się przez jednego N P C-a. Stop, stop, dziękuję bardzo. dziewięć sekund u mnie, pan montażysta wrzucił oczywiście dokładny pomiar. G T A jeden, szybka akcja. Tutaj za zabicie N P C-a zgarniasz stówę do swojego portfela. Fajnie, jakby tak w życiu było. To znaczy, może nie fajnie, bo trzeba by rozjeżdżać ludzi. Przejdźmy do mojego ulubionego G T A dwa. Ostatnio dziesięć minut w nim siedziałem. No i dobra, powiem wam tak, ja trochę się do tego odcinka przygotowałem, bo wiem, że w tych pierwszych G T A ciężko ze stuntów na przykład zarobić, ale w kolejnych G T A, widzowie, troszkę można poskakać i szybko się wzbogacić. Ja będę chciał to zrobić oczywiście, no ale na razie mamy G T A dwa, ostatnio bardzo długo nam zeszło. Swoją drogą, nie powiedziałem ważnej rzeczy, no Kaluch, nie pożebrałeś. dwadzieścia koła lajków i jest kolejny odcinek i będzie z tego, co napiszecie, żebym dotykał w kolejnych odcinkach. Jest naprawdę kilka ekscytujących challenge'ów, które chciałbym jeszcze zrealizować. No zobaczymy. Na razie, moi drodzy, już kończ gadać, chłopie. trzy, dwa, jeden, zero, pyk. Czas poszedł. Czas zdobyć kasę. Czy ja mogę jakoś bić tych ludzi? Enterem nie mogę. Dobra, muszę ich porozjeżdżać. Nie mam wszystkich kredytów wyuczonych na pamięć. Szybko, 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 szybko. Mordo! W tych G T A powinno być najprościej. Dobra, pato. Skakuj. Jaki jump zrobił? Dobra, wypieprzaj. Rozjeżdżamy. Ile leci? Cztery dychy już mam? Czy mi się wydaje? Czemu nie mogę? Jestem wolniejszy. Dobra, sześć dych, osiem dych.
sto osiemdziesiąt, stop! Wydaje mi się, że mamy, na pewno mamy. Widzowie, dwadzieścia dziewięć sekund u mnie, pan montażysta wam oczywiście podliczył to dużo lepiej. Te retro giery, super, że tak szybko idą, bo nie ukrywam, że wolę grać w te bardziej trzy D. I wreszcie to obsrane, ukochane przez wielu z was, starych ludzi, G T A dwa. Ej, w kolejnym odcinku trzeba serio zrobić, jak szybko zostanę złapany, nie? To będzie mocne. Grand Theft Auto trzy, widzowie. Ostatnio pisaliście, że popełniłem błąd i to nie jest Tommy Vercetti, już wiem, ale zapomniałem nazwy tego bohatera. Nie jestem ekspertem G T A. Maciej Ejsmont, Shio, napisał mi komentarz, że ja to jestem świeżak w G T A. Maciej, jeśli chcesz serio spotkać się w oktagonie za takie bluźnierstwa, to zapraszam. Druga sprawa jest taka, że masz rację, ale stwierdziłem, że to dobry powód, żeby wyzwać cię oficjalnie na pojedynek w oktagonie. Pierwsza sugestia, no to jest, o, już ruszyłem myszką, dobra, powiedzmy, że jeszcze nie złamałem, moi drodzy, prawa. No zobaczymy, czy to się uda w ogóle podczas tej misji. Uwaga, trzy, dwa, jeden, zero, boom, poszło. Jedziemy. Musimy szybciutko dojechać. No mam, kurde, też przy sobie radio wyłączone, o. To jest najlepsze radio, jakie może być w G T A. Jeżdżą policjanci. Dobra, nie chcę, o, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Shit. Przejechałem gościa. Dobra, muszę szybko rozjeżdżać. Czy z nich leci pieniądz? Nie leci pieniądz? Jak ja mam zdobyć pieniądz tu? O, dobra, leci. Dobra, leci. Muszę to po prostu szybko poogarnąć. czterdzieści jeden dolców, jeszcze widzowie chwila i powinienem ogarnąć. Trzech ludzi, dobra, tu będzie, tu będzie, tu będzie, stop. Nie mam! Kurde! To błąd, to jeszcze czas leci. Pan montażysta oczywiście się nie pomylił. Dobra, z tyłu był Pitos. Koniec, sto dwadzieścia dolarów, około czterdzieści sekund na moje oko. Nie tak źle, ej, ale się fajnie leje tych ludzi. Oczywiście lepiej się ich, moi drodzy... O, ale kurde, kiki. Lepiej się oczywiście ich rozjeżdża, bo wychodzi szybciej. No ale kurde, jest G. Kto to się idzie tu naparzać ze mną? Medyk, pa, dostał po ryju i go podniósł. Teraz medyka będą podnosić. Ej, ustawka! N P C się nawalają, ale żeśmy zrobili, widzowie, freak fighty. Widzisz, Shio, to ty tutaj, leżący w tej, w tej kałuży krwi, prawda? Jeśli przyjmiesz oczywiście moją propozycję. Lecimy do kolejnego G T A, tym razem do Vice City. Oh yeah. Mocny gaz. Powiem szczerze, że w uniwersum trzy D będzie dużo ciężej, dlatego że no w dwa D, wiesz, rozjechałeś typa i od razu ci kasa wpadała, tu musisz fizycznie ją zebrać. I mam wrażenie, że im dalej w las, tym będzie ciężej. No tutaj mamy trochę podobną sytuację, no chciałbym, widzowie, zrobić, kurde, stanta. Ja wiem, że mogę, ale mam motocykl mam obok, dobra, koniec. Ja robię tutaj stanta i zdobywam w ten sposób kasę. Walić czas, tak szczerze mówiąc. Pyk. Właśnie, nie przypomniałem wam zasad dla tych, którzy pierwszy raz oglądają. Zasada jest prosta. Jak ruszam się, ruszam postacią, zaczyna lecieć czas i zaczynam, moi drodzy, w tym momencie dopiero, że tak powiem, pomiar. Oczywiście to jest wszystko w imię nauki. No nie! Nie zaliczyło! Jako stunt! Przecież to był kurde stunt. No i widzowie, tym oto sposobem zostaniemy w Vice City trochę dłużej. Oczywiście, nie żebym był z tego powodu zły, bo lubię tę grę bardzo. Tu jest idealny spot na stanta, pa.
Yo! Ile? Ile siana? Co? Przecież za to to było siano, no już cutscenka włączyła nawet. Nie poddajemy się. Ja wierzę, że ten spot tam naprawdę można zrobić dobrze. Dawaj tego motora. Dawaj motora! Dobra, jadę na ten spot, bo to naprawdę się wydaje, widzowie, do zrobienia tutaj, nie? Do góry, Tommy. No i patrz, nie ma cutscenki. No ile za to? Wylądowałem! Patrz, nie dostałem ani grosza. O co chodzi z tą grą? Sportscar jakiś mi potrzebny. Albo ten motor. Wysiadaj, typie. Psz, ale oberwał. <laughs> Ale odgłos fajny. Widzowie, zapomniałem chyba, że mam challenge do zrobienia. Dobrze się bawię. O, misja z helikopterem tu była. Najgorsze gówno świata w tym wieżowcu. No kur... No wskoczę, tutaj wskoczę. No jak teraz widzowie mi nie naliczy pieniędzy, to rezygnuję. Dobra, pato. No kurde! Mocne. Wyląduj. Nie! Jest! sto dolców, tak jest, stop! Stop is gone, widzowie, mamy to. sto dolarów zarobiłem. Doskonałe lądowanie, no widzicie, docenili. sto osiem dolarów na moim koncie. Vice City w serduszku za stancika. Lecimy, widzowie, do... Teraz do San Andreas na mojej liście, rok dwa tysiące czwarty. No jestem w San Andreas, pozwoliłem sobie zainstalować wersję definitywną, ładnie ona wygląda, widzowie, mimo wszystko, mimo tych wielu błędów, więc tak dla oka, żeby było lepiej, płynniej trochę, bo ostatnio przez to, że lagowało w San Andreas tym O G, to trochę, moi drodzy, zlamiłem, natomiast no zobaczymy, jak będzie teraz. Czekaj, czy stand jakiś rowerowy wchodzi w grę? No ja zastanawiam się, dobra, kamerą sobie jeszcze ruszę. No nie, no przydałby się motor, widzowie, raz, dwa, trzy i pyk, jedziemy. Czas poszedł, wsiadłem na rower, może jakiś stand rowerem? Jest tu jakiś kurde ziomek, któremu mogę oczywiście zajumać kasę od razu? No nie, chyba nie ma, czekaj, jakbym... Jak się skakało na motorze? Shiftem, dobra. Tutaj raczej nic takiego nie zrobię ciekawego. Jest za wolno, za wolno jest zdecydowanie. Czas przytryhardować. Już koniec, koniec żartów. Kurde, dobra, pierwsze pieniądze. Mam trzysta pięćdziesiąt, ale się nie liczy. Muszę mieć czterysta pięćdziesiąt jak coś. No bo trzysta pięćdziesięcioma C J startuje, co jakby jest, widzowie, niemiarodajne. Jedziemy. Leci kasa. Wow! Co za kurde... No wysiadaj! Ale bogacz. Dobra, yo, stop! Ja pierniczę, dwa i pół tysiąca? Co to się za gruba ryba trafiła? Co to się za gruba ryba trafiła, widzowie? Ej, tak się zdarzało? Nie pamiętam. Znowu wyjdzie, że nie gram w G T A i znowu Shio będzie mnie cisnął w komentarzu. Napiszcie, czy takie dropy się zdarzały tutaj, nie? To jest potęga, widzowie. Wysiadaj, bojówka, chłopie, bojówka R P. Zabijemy jeszcze jednego ballasa i jesteśmy, widzowie, że tak powiem, done. A!
Gin! Dobra, nieważne. Przechodzimy do gry na telefon. Widzowie, oczywiście znowu mogę zagrać sobie tylko kilka minut, no bo Rockstar przecież jest łasy na pieniądze i nie pozwoli nam zagrać w grę, która ma, widzowie, na chwilę obecną dziewiętnaście lat na telefonie za friko. Moi drodzy, to by był scam, jakby nam udostępnili taką grę za darmo, dlatego no trzeba oczywiście opłacić G T A Plus, czego nie polecam robić. Warto sobie Chaina T K za to kupić, za ten hajs i widzowie dostać jeszcze sto dolarów, czyli zyskać na tym. No ale Rockstar to Rockstar, wszyscy wiemy, jak wygląda sytuacja w Rockstarze. Jestem bardzo ciekaw, czy jakieś nowe y, przecieki niedługo się pojawią odnośnie G T A sześć, bo na razie widzowie lipa. No ale dobra, już nie o Rockstarze, tutaj jesteśmy w grze G T A Liberty City Stories i trzeba zgarnąć tu szybko sto dolarów, także widzowie, czas rusza za trzy, dwa, jeden, zero, poszło. Prawie się zbekałem z tego wszystkiego. Dobra, ziomek, wyjazd mi z tym samouczkiem, spokojnie, jestem doświadczonym kierowcą, tak? Chciałbym motor od razu ogarnąć, chyba też w stanty pójdę, no. Ej, ta gra wcale nie wygląda tak brzydko. O, jest motor. Pytanie, czy mi misji nie skanceluje, jak wysiądę. No właśnie, go back, kurde. Ziomek się zepnie pewnie. Sancheziki, eleganckie. Wskakuj. Wow! Dobra, to jest dziwne. Dobra, powinienem dać radę zrobić stanta. O ile mnie zara nie wydupi tutaj, że jestem poza samochodem. Zobaczymy. Na razie muszę znaleźć jakiś stunt spot. Tu, a jakbym się tak tu wydupił? Nie, to mi nie zaliczy. Wow, ej, ale to było całkiem imponujące. W G T A pięć by to normalnie do stunt challenge można było zaliczyć. Dobra, powiem tak, nienawidzę grać na telefonie. P C Master Race, ewentualnie konsolka raz na czas. Ale telefon to jest paranoja! Dobra, jednak zabijam normalnie. Jestem doświadczonym kierowcą, tak? O, czekaj, czekaj, a może jednak? No nie, no nie, no zabiję się widzowie prędzej, dobra. Czy ja coś mówiłem, że robię stanty wszędzie? Jestem chorągiewą, wycofuję się. Dawaj siano. O kurde, podjęła rękawice, nawalamy się. Siano! Gimme siano! Nic? Nie miała kasy, wpłaciła wszystko do wpłatomatu, widzowie. Ta pewnie będzie miała coś. dwadzieścia trzy, dobra. Homeless ziomek. Jak on będzie miał przy sobie kasę, to ta gra jest nierealistyczna, uwaga. dwadzieścia trzy dolary. cztery, dwa, ma już siedemnaście dolców, no dobra. Ten packer. Ziomuś, bijesz się? Ho, dobra, leży siano. pięćdziesiąt dziewięć, sto dolarów, dobra. Babcia stara, no nic, widzowie, to jest eksperyment, tak? Społeczny, normalnie starszych pań się nie bije. Drogie dzieci, proszę o tym pamiętać. Nie bijemy starszych pań, okej? Nic niestety z niej nie wypadło. Dobra, problem jest tylko taki, że nie leci z tych N P C-ów pieniądz żaden. Żaden pieniądz. O, sto dwa, stop! Okej, dziękuję bardzo. Eksperyment wykonany. Chinatown... Ta... Wow, ale kick. Chinatown Wars niestety nie udało nam się, to znaczy to jest Liberty City Stories, co ja gadam. Nie udało nam się zrobić stanta, ale udało nam się zdobyć sto dolców. Lecimy dalej. To nie kocha tego bita.
Okej, widzowie, G T A cztery, trzy, dwa, jeden, pyk. Jak ja się cieszę, że wreszcie mogę sobie pojeździć po tej grze więcej niż trzy sekundy. No w ostatnim odcinku nie było nam dane. Oj, nie było. Tu jest tak przyjemnie się ragdoluje tych ludzi. Nie ma przyjemniejszego silnika do grania, widzowie, no nie ma. Szybciutko, przejechałem typa. No kurde, Niko Bellic, co jest piętnaście, dobra, trochę to, to, trochę to potrwa. Tym bardziej, że tu jakiegoś takiego homeless ziomka przejechałem, muszę wjechać wyżej. Tu pojedziemy. No nie ma jak inaczej, tutaj, moi drodzy, stanta zrobić w G T A cztery to trzeba być niezłym kozakiem, bo ten system tutaj jazdy toporny taki, no na to zbytnio nie pozwala, nie? Dobra, przejedźmy tego, tego. Kurde, uwielbiałem, jak byłem młodszy, to tylko widzowie się bawiłem i rozjeżdżałem ludzi, nie? Naprawdę, super to jest. W sensie, nie chcę wyjść na psychopatę, ale rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Wow, ile siana. Wow, stop! Dobra, ale ziomek bogaty był tu. Bezdomny, a jednak bogaty. Widzowie, no tak jak mówię, pro tip, chcecie się szybko dorobić, po, porozjeżdżajcie trochę N P C-ów na początku. Ciekawe, czy tak w szóstce to też będzie działać. Żeby się szybko dorobić, to, to, to wiecie, wystarczy porozjeżdżać N P C i mamy to, nie? Lost and Damned, kolejny dodatek. G T A cztery. O, mam shotguna, mam shotguna, to powinna być szybka akcja. Ja zlokalizuję tam, widzę, idzie jakiś typek. Uwaga, widzowie, trzy, dwa, jeden, poszedł. Ten motor jest strasznie nadsterowny. Strasznie, ale spokojnie, pa. Wow! Pan policjant? Ma siano? Nie miał siana. Kurde, błąd. Jeszcze nie widzę nikogo. Trzy gwiazdki, ale odwaliłem. Czemu ja zabiłem policjanta, ty? Ej, a ten motor naprawdę nie, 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 nie potrafię nim jeździć. Nie wiem, co jest. O, turbo kaszana, widzowie, przepraszam. Chciałem zrobić to dobrze, szybko, sprawnie, no ale się nie udało. Tu stoi jakiś homeless ziomek. Ma siano? Nic. No i mi skasowało misję. Aaaa! Okej, ziomeczek ładnie, mega ragdolowo padają te, te N P C tu. sto szesnaście? Kurde, nie wiem ile miałem na początku, stop. Możliwe, że miałem stówkę, ale zatrzymaliśmy czas. Powiedzmy, że była zero na koncie. Szczerze, to jeszcze raz anuluję tę misję, żeby to sprawdzić. Nie no, sto dolarów ma ziomek, kurde. Wznawiam czas, ja mam minutę dwadzieścia siedem. Pyk. Przepraszam, panie montażysto, tam gdzie zakończyłeś, proszę przedłuż. Bo jednak sto dolców muszę zdobyć. O dobra, jest kasa, czekaj mordo. Jak się zbugował tam. Dobra, sto osiemnaście, po dwa dolary? Przecież to, to będzie masakra. Ja pieprzę, to tam z tym Niko Belliciem było dużo lepiej. Dobra, o, ta miała trochę. Pyk, pyk, sto czterdzieści dwa, dobra, wskakuj, wskakuj. Dobra, szybciutko. Mega ragdoll, mega ragdoll, podoba mi się jak padają te N P C. Bierz, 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 sto pięćdziesiąt sześć, dobra. Kurde, ale ciężko, oporowo się steruje tymi postaciami tutaj, nie? Ta będzie miała. To wygląda na kasiastą. Dobra, sto siedemdziesiąt jeden, tu będzie bogaty pan też. Ło, mówiłem, proszę, stop, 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 żeby było. dziewięćdziesiąt jeden, nie no.
Ja pieprzę! Ale ze mnie debil. Nic, bogaty typ, patrzcie. Dobra, wiedziałem. Pyk, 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 pyk. Stop! trzy minuty trzydzieści u mnie. Uff. I od razu drugi dodatek, ballada o Tonym, bez, bez zbędnego gadania, widzowie. Trzeba tryhardować, trzeba lecieć. trzy, dwa, jeden, pyk. Poszło. sto dolców, sto dolców. Ile ma Tony na koncie, żeby tu nie zwalić? pięćset, dobra. Czyli muszę mieć sześćset. Kurde, przy policji takie rzeczy, co ja odpierdzielam, no. O, jest kasa. Sorry, ziomuś, sorry, przepraszam. Patrzcie, oni nie reagują, nie? Tony zagarnął sobie szesnaście dolców. Jedziemy dalej. Trzeba bogatych ludzi przejeżdżać. Ten tutaj też oberwał, więc on jest na hita. Ale nic z niego nie wypadło. O, jest kolejny pieniążek, szybciutko. Szybciutko, Tony. Let's go, Tony. Dobra, trzydzieści. Czy ja mam jakąś broń? Mam pistolet, sztos. Dawaj siano. Nie ma siana. Ale N P C-ów. Pyk, pyk, dobra. Siano. czterdzieści trzy, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt sześć. Szybko! To jest wszystko w imię nauki oczywiście, widzowie. Policjant biegnie. dziewięćdziesiąt, sześćset pięć, stop. Minuta dwadzieścia siedem. Let's go! Let's go, Tony. Dobre to było. Przenosimy się, widzowie, na wersję mobilną. Jak będziecie chcieli więcej odcinków, niestety będę musiał wykupić to G T A Plus, bo już mi się czas skończy. Póki co Chinatown Wars, widzowie. Byliśmy tu już wcześniej, przewijamy to. Ostatni zwycięzca odcinka dzisiaj. Czy uda nam się pobić G T A jeden chociażby? Wydaje mi się, że nie. Uwaga, czas leci za trzy, dwa, jeden, pyk. Rozpoczęło się, rozpoczęło się szybciutko. Go to shore. Idziemy. Chciałbym zdobyć pieniądze. Czy ja w ogóle w tej grze jestem w stanie zdobyć pieniądze? To jest pytanie. Dobra, mordo, wyjazd mi z tymi cutscenkami. No dobra, powiem wam, że strasznie dziwna perspektywa. Ej, nie miałem okazji wcześniej pograć. Co jest? Nie no, muszę lockpickiem to odpalić jeszcze. Ja pierniczę, ty. Ale jakby kreska mi się nie podoba, nie wiem, Chinatown mi się nie podoba. No dobra, idą N P C, wypadają z nich pieniądze. Ty, ja w ogóle dostaję tu pieniądze? Ja tu mogę zdobyć pieniądze w tej grze? Czy będzie dyskwalifikacja? Próbuję ich nadupiać. Ej, ta gra to jest turbogniot. To się serio nazywa... Pa, przejechał go policjant. Wypada z niego siano? Chyba nie. Ale nie wiem, czy to nie będzie dyskwalifikacja, bo ja nie widzę tutaj stanu konta. Chyba że ten stan konta później się odblokowuje. No to jest pytanie. Dobra, wysiadka. Czekaj, muszę pobić typa. Uciekają te N P C, straszne to jest, widzowie, straszne. Gram w tą grę dwie minuty, już mi działa tak na nerwy, że szok. The worst produkcja chyba G T A, naprawdę, nie wiem. O! Siano! Czekaj, no ile ja mam tego siana? Zero dolarów? Siatka. A, bo siano tu leży, dobra, czyli mogę zgarniać. Ile mam teraz? trzydzieści. Dobra, to muszę trochę porozjeżdżać tych ludzi w takim razie. Okej, czyli dyskwalifikacji nie będzie, ale będzie trudno, cięż, bardzo trudno gdzieś tam tę kasę zdobyć, tak mi się przynajmniej wydaje. O! Jest sianko. sześćdziesiąt, dobra, czyli jeszcze dwie osoby. Z każdego N P C wypada chyba tyle samo. O, tu ich trochę roz, rozmasakrowałem. Tylko jeden dolarek wyleciał, no nie. O, dobra, mam dwa dolarki, uwaga. Tu nie mogę zebrać. O nie, zebrałem, dobra. I tu jest dolarek. I czy mamy? dziewięćdziesiąt mam, ja pieprzę.
Wow, Uzi dropnęło z typa. Dawaj mi to Uzi. O, dobra. I zabiłem, widzowie, i w tym momencie koniec. sto dolców na moim koncie, prawy górny róg. Uff, ale wychodzę z tej gry, bo mam jej dość. Dobra, G T A pięć nasze ukochane, widzowie. No i tu może być problem ze zdobyciem kasy, bo tutaj bardzo często wywala po prostu każde niekonwencjonalne zagranie. No nic, no postaramy się. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to to, żeby po prostu robić prolog, więc trzy, dwa, jeden, zero, pik. Lecimy, widzowie, szybciutki prolog, szybciutko. To, czy ja to mogę pominąć? Nie mogę tego pominąć niestety, szkoda. No dobra, potrwa to trochę, coś czuję, potrwa to trochę, aczkolwiek no potrwa, widzowie, no dopiero przy pierwszej misji, to wszystko jest oskryptowane, każde zabicie N P C może się okazać, że mi, wiecie, wywali, nie? W sensie, że będę musiał misję powtarzać. No nic, trzeba się uzbroić w cierpliwość, wiem, że G T A na pewno pięć nie będzie na pierwszym miejscu w tym rankingu. Potrenujemy, potrenujemy, no zamykać, zamykać, wyciągnij telefon. Ale Nokia, stary, detonacja, szybka akcja. Chociaż ty! Dobra, ja zapomniałem, że jest kasa tutaj. A to się będzie liczyć. No jak ma się nie liczyć? Ej, zdo- z- muszę dotknąć stu dolarów, tak? Zdobyć sto dolarów, dobra? Ej, stop, koniec. Już zdobyłem. Dwa koła już mam na koncie. Ha, elegancko! Niecała minuta, widzowie, i G T A pięć nie będzie wcale na końcu tego rankingu. Zobaczymy, jak obsrane G T A Online na koniec. Wiecie, co mnie martwi? Że najprawdopodobniej chyba na online nie dropią pieniądze z ulicy. No nic, raz, dwa, trzy i pyk, start. Przetestujmy to. Weźmy szybko jakiś samochód. Szybko rozjadę tutaj typa. Z niego wyleci jakaś kasa. Ej, o, dobra, wyleciało coś. Dobra, czyli jednak się da w ten sposób. No trudno, będę to musiał zrobić tak. Dycha, Boże, słabo. Pyk, pyk, pyk. Dobra, pani leży. Niestety kasy miała. Dobra, czterdzieści trzy, git. Nieźle. Stupid children. Nice scramjet. No właśnie, to jest online w, w całej kwintesencji, widzowie, dlatego ja nie gram w online. Dobra, ile? pięćdziesiąt cztery. Szybciutko, bo mnie już policja goni. Okej. Okay. Kurde, jak leci oporowo. W San Andreas typa dwa koła wyleciało, a tu co? Pyk. Z każdego w sumie dropi, więc git, dwadzieścia cztery. No i zostanie pewnie ostatnia osoba. Jedzie już policja. Shit. Nie chcę się wykrzaczyć na tak prostym challenge'u, widzowie. Dawaj. Nie miał! Nie wierzę w to. Dobra, leży i pyk, stop! Nie! Gramy dalej, ja pieprzę! Dolar mi braknął. Ja nie wierzę. Nienawidzę online. Kurde, kamera mi padła z tego wszystkiego. Jestem już, widzowie. Dobra, on ma? Jest, stop! dwa pięćdziesiąt pięć u mnie, pewnie u pana montażysty lekko się to różni. Uff. Czas na podsumowanie, moi kochani. Czas, widzowie, na podsumowanie. Miejsce trzecie, ex aequo, G T A San Andreas i G T A cztery. Cóż za mocne pozycje. Miejsce drugie, G T A dwa, ostatnio na ostatnim miejscu było. I miejsce pierwsze, widzowie, G T A jeden. Tak myślałem, że tak będzie. No i kurczę, jaki kolejny test zrobić? Proszę pisać mi w komentarzach. I pamiętaj, że jak chcesz zgarnąć chaina, w którym będzie sto dolców i na kolejnym odcinku zobaczycie, jak wrzucam do kogoś to te sto dolców, to napisz w komentarzu do zamówienia daj stówkę.
Albo daj sto dolarów, albo tak jak na początku pokazywałem i bierzesz udział w zabawie. Dzięki za dziś, trzymajcie kciuki, bo trochę się rozchorowałem. Mam nadzieję, że szybko mi przejdzie i lecimy z kolejnymi filmami. Elo!